No cześć, witam Cię serdecznie. Tutaj Tomek z Florens Market, a Ty jesteś na kanale, w którym opowiadamy Wam o roślinach. Doradzamy Wam, co robić, aby szybko rosły i o takich szybko rosnących roślinach dziś właśnie Wam opowiem. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kilku roślinach, które bardzo szybko rosną, czyli stworzycie dżunglę w ekspresowym tempie. Opowiem Wam też o pachirze, czyli roślinie szczęścia do Waszych domów. Pierwsza roślina, o której Wam chciałem powiedzieć, należy do grupy filodendronów. Filodendrony to grupa bardzo przyjaznych roślin, rośliny, które przede wszystkim dosyć mają szybki wzrost i są bardzo łatwe w uprawie. Oczywiście te szybciej rosnące to na przykład Philodendron verrucosum. Philodendron verrucosum to roślina dosyć delikatna, liście ma dosyć mięciutkie, ma delikatnie owłosione ogonki liściowe, ale dzięki temu właśnie wygląda niesamowicie i młode liście, tak jak widzicie tutaj, przepięknie kontrastują takimi neonowymi barwami w połączeniu z soczystą zielenią. Więc ten filodendron na pewno polecam Wam, jeżeli szukacie roślin szybko rosnących, roślin, które naprawdę szybko wypełnią Wasze wnętrza. Niemniej jednak jest to roślina troszeczkę bardziej wymagająca od innych swoich kolegów, koleżanek z tej grupy, dlatego że ma delikatne liście i przede wszystkim w momencie, kiedy przesuszycie roślinę, może zasuszać krawędzie liści, więc pamiętajcie o tym dosyć mocno. Jeżeli chodzi o kolejną grupę roślin, które są bardzo szybko rosnące i nie będą sprawiały dla Was żadnych problemów, to na pewno syngonia. I to syngonium w odmianie Mottled Mojito, mieliśmy je wystawić ostatnio, nie zdążyliśmy tym razem, to już na pewno się uda. Syngonium Mottled Mojito to kolekcjonerska roślina, szybko rosnąca, yy, wspinająca się właśnie na pniu w ekspresowym tempie swoimi korzeniami powietrznymi. Tak jak widzicie tutaj już zaczyna zagnieżdżać się właśnie w paliku kokosowym. Ta roślina na paliku kokosowym, tak ją właśnie sprzedajemy, będzie wytwarzała coraz większe liście i coraz szybciej sobie rosła. Oczywiście macie też do wyboru mniejsze roślinki tego typu, które bez problemu możecie zakupić na florens market kropka p l. Słuchajcie, syngonia to te właśnie kolekcjonerskie odmiany, ale też znajdziecie wiele odmian takich um, niekolekcjonerskich w bardzo atrakcyjnych cenach, też szybko rosnących. Jedną z takich roślin będzie Syngonium Arrow.
U nas we Florens Market właśnie Syngonia Arrow zostały też przymocowane do palików kokosowych właśnie po to, aby mogły wspinać się wyżej. Więc taka roślinka, zobaczcie, jest przygotowana do tego, aby po prostu pięknie wypełniała Wasze wnętrze. Syngonium Yellow Pink. Jest to odmiana już troszkę bardziej kolekcjonerska, może nie tak bardzo kolekcjonerska jak Syngonium Mottled Mojito, ale przebarwienia na liściach właśnie o tym mówią, że jest to naprawdę świetna roślina. To Syngonium Yellow Pink też właśnie na kokosowych takich wspornikach. To jest właśnie natura syngoniów taka, że one uwielbiają się wspinać w naturze. W Ameryce Południowej wspinają się po, po konarach drzew, szukając dużej ilości słońca. To są rośliny, które wymagają specjalistycznego podłoża, jak i cała grupa roślin domowych będzie wymagała innego podłoża, jak te, to takie produkcyjne, które często spotykamy w doniczkach, gdzie rośliny w ogrodnictwach czy w różnych miejscach, gdzie się produkuje rośliny w Holandii, są pod stałą kontrolą komputerów i tamto podłoże przede wszystkim jest bardzo zwarte, zbite. Jest to głównie podłoże kokosowe, w którym rośliny na co dzień w Waszych domach będą miały dosyć trudne warunki, więc warto by było podłoże do takich roślin domowych zmienić, przynajmniej zmieniać je raz w roku na świeże i wtedy uzyskacie niesamowite rezultaty w uprawie roślin. Yellow Fusion Calathea o przebarwieniach takich żółto-zielonych na listkach. Bardzo energetyczna, fajna roślina, taki evergreen, stale zielony, który będzie przyozdabiał Wasze wnętrze. Jednak pamiętajcie o tym, że kalatee będą wymagały od Was niestety podwyższonej wilgotności powietrza na poziomie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, więc zimą na pewno musicie uruchomić wszystkie swoje urządzenia związane z, nawilża-, z nawilżaniem powietrza, czyli po te, po, przez te elektryczne typu standardowe nawilżacze powietrza, no i oczywiście też takie naturalne metody, jak na przykład pojemniki z wodą ustawiane na grzejnikach też są świetnym rozwiązaniem właśnie dla tych ciekawych roślin. Więc Calathea Yellow Fusion Nowość w sklepie we Florens Market. Do zgarnięcia jest kilka sztuk. Przyjrzyjcie się, co tam ciekawego. Pamiętajcie, że marantowate do końca tego miesiąca jeszcze o dziesięć procent taniej. Jeżeli wpiszecie sobie kod rabatowy marantowate, to możecie obniżyć zakupy na tą całą grupę o dziesięć procent. Ostatnia dostawa też zaowocowała w pewną ciekawą palmę, w palmę, która jest rośliną wytwarzającą daktyle, czyli inaczej daktylowiec, tylko że daktylowiec kanaryjski, roślina, która rośnie na Wyspach Kanaryjskich, dorasta naprawdę do kilkudziesięciu metrów wysokości, także potężna palma z biegiem czasu naprawdę będzie potężna. Jednak no, ona nie należy do roślin szybko rosnących, dosyć wolno rośnie, wytrzymuje do minus ośmiu, nawet do minus dziesięciu stopni Celsjusza, więc taka palma kanaryjska na pewno będzie fajną alternatywą dla osób, które chcą przetrzymywać rośliny w ogrodzie troszkę dłużej. To roślina, tak jak wspomniałem, wytwarza daktyle, chociaż ta, ta oryginalna palma daktylowa to troszeczkę inna odmiana, troszeczkę inaczej, inaczej rosnąca, bardzo podobna. Ta służy raczej właśnie do celów dekoracyjnych, wytwarza troszeczkę mniej daktyli jak daktylowiec ten prawdziwy taki, ale w każdym razie należy do tej samej grupy. Daktylowiec kanaryjski, palma daktylowa też do zgarnięcia jako nowość. Takich właśnie egzemplarzy będzie coraz większy, więcej we Florens Market, ponieważ zaczynacie się interesować roślinami właśnie do ogrodów zimowych lub roślinami takimi, które, które możecie przezimować w ogrodach. A właśnie taką palmę możecie sobie przezimować, używając na, na przykład kabli grzejnych. Można kupić kabel grzejny, zaprogramować go odpowiednio, podłączyć do prądu i w momencie, kiedy temperatury spadną poniżej zera, to taki kabel grzejny owinięty w, wokół całej rośliny będzie ją dogrzewał zimą i takie rośliny mogą normalnie rosnąć w ogrodach. Tym bardziej, że ociepla się trochę klimat. Widzicie, jak piękna jest jesień w tym roku. Cały czas mamy pogodę taką naprawdę przyjemną, idealną na spacery, idealną właśnie na spędzanie czasu na zewnątrz, więc takie palmy też nawet o tej porze jesienią będą się cieszyły dużym, dużym powodzeniem. Kochani, jak uzyskać formę bonsai i to jeszcze w taki sposób, aby była to roślina szybko rosnąca? Rozwiązanie jest bardzo proste. Pachira wodna. Roślina bardzo popularna, jednak rzadko spotykana właśnie w takiej formie, jak tutaj widzicie, z tak grubym pniem.
Pachira wodna to roślina bardzo szybko rosnąca, porasta brzegi rzek, jezior, gdzie po prostu w bardzo wilgotnych warunkach się rozrasta. To oczywiście nie oznacza, że mamy ją w domu w takich warunkach też trzymać. Zupełnie inaczej, kiedy pachira wodna jest w domu, wtedy musimy to podlewanie kontrolować, nie możemy jej pozostawiać w wodzie. Pachira wodna to roślina, która uznana jest za roślinę szczęścia. Jeżeli taką roślinę posiadacie w domu, to ona ma przyciągać do Waszych domów dobrobyt, szczęście i tak też właśnie jest traktowana na przykład w Azji. Tak, taką roślinę się właśnie stawia w domu, jest symbolem szczęścia. Lubi słoneczko, przesadzamy ją raz na dwa, trzy lata, dlatego że ma bardzo słaby system korzeniowy, więc nie ma potrzeby, aby dostarczać jej zbyt wielu składników odżywczych. Jeżeli macie roślinę z grubym takim pniem, to ona dosyć dużo magazynuje składników odżywczych właśnie w tym pniu. Nie ma potrzeby ciągłego nawożenia. Także ja oceniam, że mniej więcej połowę standardowych dawek nawozowych, jeżeli stosujecie przy uprawie pachiry, to w zupełności wystarczy. Pachira to takie drzewko, które już na samym początku sprawia wrażenie formy bonsai. Także tak ją też można, można traktować. Pachiry wodne właśnie często są spotykane w formach takich zaplecionych, gdzie pędy są zaplecione w warkocze. Tutaj akurat pachira wodna w zupełnie takiej stuningowanej wersji premium, bo właśnie z potężnym, grubym pniem i chyba w tej formie ten pień wygląda u niej najlepiej. Tej sansewierii u nas jeszcze nie było, jest to nowość, pojawiła się w dosyć dużej ilości, więc też cena będzie też dosyć atrakcyjna za tą roślinę. I dodatkowo macie do wyboru albo taką większą sadzonkę, albo sadzonkę z grupy właśnie mniejszych roślin, którzy, którą możecie sobie uprawiać samodzielnie. Także ta roślina tutaj w fajnej wersji właśnie takiej jednopędowej w małej doniczce też jest do zgarnięcia u nas w sklepie. Sansevieria oczywiście rośliny stalowe dla osób, które nie mają czasu na pielęgnację, dla osób, które naprawdę chcą tylko ustawić roślinę i cieszyć się jej widokiem, to właśnie taka sansevieria będzie idealnym rozwiązaniem. Więc kochani, zobaczcie, jak dużo ona wypuszcza w ogóle młodych pędów z boku. To jest dowód na to, że jest to dosyć szybko rosnąca sansevieria, jeżeli w ogóle biorąc pod uwagę wszystkie odmiany sansewierii, to właśnie ta sansevieria w dobrych warunkach wypuszcza naprawdę sporo młodych pędów, więc będzie Wam aż rozrywała tą doniczkę z czasem, więc polecam Wam ją serdecznie. Tym bardziej, że roślina bardzo atrakcyjna ze względu na te przebarwienia na pędach. Wygląda naprawdę rewelacyjnie.
Jeżeli szukacie właśnie odmian Sansevierii szybko rosnących, to mogę Wam polecić odmianę Sansevierii Kirkii Friends. Odmiana o podłużnych liściach, zupełnie inaczej wygląda jak te tradycyjne Sansevierie o szerokim ulistnieniu. Przede wszystkim bardzo jest fajna ze względu na to, że wytwarza boczne takie odrosty i wytwarza od razu rozetę liściową. Także Sansevieria Kirkii Friends w wersji małej też dostępna w świetnej cenie. Oczywiście wersja mała u nas to nie doniczka szóstka, szóstka, tylko doniczka dziewiątka, także od razu macie fajną roślinę, która naprawdę będzie wyglądała dekoracyjnie. My sobie teraz robimy spacerek po szklarni, zobaczymy, co ciekawego w najbliższym czasie się pojawi. Nowością będzie na, na przykład u nas Philodendron Burle Marx w takiej mniejszej wersji, w mniejszej doniczce, także lada moment pojawią się młode rośliny, będzie można sobie je zakupić. Także Philodendron Burle Marx to roślina, która jest kolekcjonerska, dosyć wolno rosnąca. Niebawem też pojawi się wersja variegata w naszej sprzedaży, tylko na to jeszcze trzeba chwileczkę poczekać. A oczywiście filodendrony Burle Marx duże są widoczne tutaj, to już są potężne rośliny. Pamiętajcie o tym, że wszystkie filodendrony i monstery będziecie mogli sobie zakupić taniej w Monsteromanii. Monsteromania to program, który co roku cieszy się dużym powodzeniem w Florens Market. Wtedy też możecie kupić filodendrony i monstery taniej. Także zerknijcie sobie od pierwszego na pewno na tą grupę roślin, bo będziecie mogli sobie zakupić wiele, wiele filodendronów i monster w atrakcyjnych cenach. Innymi roślinami szybko rosnącymi są na pewno trzykrotki. Trzykrotki to rośliny dosyć ekspresowo rosnące, rośliny przede wszystkim bezpieczne dla ludzi i zwierząt, które bardzo łatwo można rozmnożyć. Wystarczy oderwać koniec pędu i po prostu umieścić go bezpośrednio nawet w ziemi. Nawet nie ma potrzeby, aby takich roślin, takie rośliny przetrzymywać w wodzie. Wystarczy je wetknąć do podłoża i one same się ukorzenią. Jeżeli mowa o filodendronach szybko rosnących, to na pewno filodendron Silver Queen. Roślina, która ma naprawdę szybkie przyrosty, bardzo szybko wspina się w górę. Tym bardziej, bardziej że u nas teraz prowadzimy wyprzedaż tych pięk-, tego pięknego gatunku, tej odmiany Silver Queen, dlatego że już powoli przerastają nam małe doniczki i właśnie możecie sobie je zakupić w świetnych cenach. Zerknijcie sobie tam właśnie na małe rośliny egzotyczne. Mamy taką kategorię małe rośliny egzotyczne, gdzie możecie właśnie wyrwać sobie bardzo dużo fajnych okazji, jeżeli chodzi o ciekawe, szybko rosnące odmiany roślin.
Z pnączy szybko rosnących to na pewno Scindapsusy. Rośliny, które u nas sprzedawane są bardzo często na takich podporach bambusowych, właśnie dlatego, że rośliny te uwielbiają się wspinać. Kiedy się wspinają i dajemy im takie wsporniki, to one z automatu po prostu wytwarzają większe liście i lepiej się wybarwiają, lepszy mają też dostęp do światła. Więc Scindapsusy, czy Silver Ann, czy Scindapsus Argyreus to właśnie odmiany, które naprawdę są godne uwagi. Albo po prostu Scindapsus trebi, które ma potężne liście i też wspina się pięknie, czy wypełnia Wasze przestrzenie. Z tych wszystkich grup roślin, jeżeli chodzi o Scindapsusy, no to trebi właśnie ma największe liście. Roślina, która będzie naprawdę okazałą rośliną w przyszłości. Będzie można ją prowadzić na przeróżnych wspornikach, czy też pozwolić jej swobodnie przewieszać się właśnie. To właśnie odmiana Trebi. Philodendron scandens to jedna z bardziej popularnych roślin, jeżeli chodzi o szybkość wzrostu. Właśnie to pnącze yy, porasta w bardzo ekspresowym tempie wasze wnętrza, yy, czysta zieleń, evergreen, yy, który szybko wypełnia wasze przestrzenie. Yy, zobaczcie tutaj te pędy długie, które już zwisają z tych doniczek, tym bardziej, że teraz ta wersja, którą Wam pokazuję, jest przeceniona do końca miesiąca. Możecie ją kupić w świetnej cenie. Typowy zielony skandensik napra- naprawdę nadaje się czy do makram, czy do różnych doniczek z uchwytem, z hakiem, które mogą swobodnie po prostu się przewieszać. Roślina, którą możecie prowadzić w przeróżnych miejscach. Możecie mocować ją na sznurkach, na suficie. Roślina, która nie będzie wymagała od Was dużej ilości słońca, światła, poradzi sobie w trudnych warunkach bez problemu. Ona tutaj akurat na takiej podporze kokosowej. Także jeżeli macie gdzieś miejsce na taką roślinę, to polecam Wam właśnie tą odmianę. Jeżeli mowa o marantowatych, to na pewno Ctenanthe jest rośliną, która bardzo przyspiesza, jeżeli chodzi o wzrost. Oczywiście te formy zwykłe, zielone rosną najszybciej, bo one nie mają tych wariegacji i dzięki, dzięki temu ich wzrost jest o wiele, wiele szybszy. A ta wersja właśnie z wariegacją Też rosną dosyć szybko, nieco wolniej od typowo zielonych, od typowo zielonych roślin, ale też rosną ekspresowo. No i przede wszystkim ta roślina chyba jest jedną z bardziej dekoracyjnych, jeżeli chodzi o właśnie wypełnienie wnętrz taką wariegacją. Jeżeli kochacie marantowate, to właśnie do końca miesiąca minus dziesięć procent na te wszystkie rośliny, niezależnie od tego, czy są w promocji, czy też po prostu jest to cena regularna. Na wszystkie rośliny wpisując kod rabatowy marantowate, wszystkie rośliny z tej grupy marantowatych macie o dziesięć procent taniej. A my mamy oczywiście dla Was jedną taką roślinkę gratis. Napiszcie, jak przygotowujecie rośliny do zimy powoli, bo to już jesień, więc pewnie lada moment zima. Napiszcie, jak będziecie, będziecie sobie radzić właśnie w okresie zimowym z Waszymi roślinami domowymi. Najciekawszą odpowiedź wynagrodzimy tym Ctenanthe właśnie Golden Mosaic. Y, oczywiście y, na ten moment też mamy rozstrzygnięcie konkursu. Ostatnio do wygrania było y, piękne, y, lekko w zasadzie wybarwione syngonium albo variegata na takiej podporze y, bambusowej. Y, konkurs polegał na tym, abyście wymienili pięć roślin, których nie ma w naszym sklepie internetowym. Wybraliśmy jedną z odpowiedzi i gratulujemy bardzo Roxanie Anaskor za to, że wymieniła kilka wspaniałych odmian filodendronów, które już niebawem pojawią się w naszym sklepie internetowym. Jednym z takich filodendronów był filodendron Burle Marx Variegata, który lada moment zagości na półkach naszego sklepu. Tymczasem, kochani, żegnam Was i wszystkiego zielonego. Do zobaczenia. Cześć!